Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem dwóch zestawów rakiet od Jorge. CASSIOPEIA N3501, 4 sztuki takich rakietek, powiem Wam, że dosyć fajnie wyglądających. Są wszystkie niezbędne informacje na tyle opakowania. Tutaj mamy tak, gramatura 113 gram, 2, 2022 rok produkcji. Dostępne oczywiście na Odpalaj versus rakiety Dragon i od nich zaczniemy. Ta nazwa troszeczkę do mnie nie przemawia, więc wydaje mi się, że fajnie będzie, jak po prostu od nich zaczniemy. Też 2022, ta sama partia. Gramatura też bardzo podobna, 113,2. Więc one gabarytowo są bardzo, bardzo podobne. Tu mamy dwie już przygotowane, więc w pierwszej kolejności lecimy z tymi Dragonami. Co? No, ja lampę wyłączam i lecimy. Pierwsza sztuka. Dragon. Rakiety Dragon. Wow. O, ale dygnęło, ty! Dobustowana! <laughs> Ja myślałem, że to będzie paździerz. Jest dobrze, jest dobrze. Druga sztuka. Pal od razu. Druga sztuka Dragona. Ty, głośne, nie? Wow. No, efekt szybko znikł, ale jest moc, jest moc. To może nie wiem, czy to będzie tak, będziecie to czuć tak na filmie, ale jest moc zacna. Teraz leci zielony kijek i leci kijek bez koloru. Dwie kolejne sztuki. Dragon. Dragon, o, może tak, może zaczniemy od tej tęczowej, a później tą ostatnią walnę. Tamta po lewej najpierw. Tamta. Kolejne dwie sztuki. Zrobiliśmy dwa zestawy, żeby ten filmik był troszeczkę dłuższy. Multikolor, ale ono nisko leci, nie? Słaby silnik ma, nisko leci. Dobra, dawaj drugą sztukę. Bez przerwy i robimy przepięcie na Cassiopeję. To są stare rakiety już. Data produkcji 2022. Dostępna na Odpalaj. O, ta poszła lepiej. Wow. Brokat długo utrzymujący się, nie? Kurde, nie jest źle. Testowałem w tym roku rakiety i powiem wam, że jest naprawdę paździerz. A z tych można się fajnie pobawić. One nie są drogie, one gdzieś wyjściowo 40 parę złotych. Więc minus jakieś rabaty około 50 zł. Niech one powiedzmy kosztują około 50 zł. Tak mi się wydaje, bo na 100% też nie jestem w stanie wam powiedzieć. Na pewno dodam do opisu. Także co, lecimy z Cassiopeją. Pierwsza sztuka. Zobaczymy, czy będą lepsze, czy będą gorsze. Gabarytowo bardzo, bardzo podobne.
Wow! No, pierwsza dała czadu. Pierwsza dała czadu. Dawaj drugą. Wow! Ty, no kurde! Mamy chyba jakieś odkrycie, ty. <laughs> Mało osób o tych rakietach mówi, a to są naprawdę zacne rakiety. I one są tutaj dosyć dobustowane. To nie jest żaden woreczek, to nie jest żaden, wiesz, pocisk, nie? Tylko to są woreczki. Nie lecą za wysoko. Do zabawy powiem wam, że na razie jest zacnie. Ale moc, ale efekt to one mają chyba ten sam efekt, nie? Tylko że w innym opakowaniu są. I Cassiopeia wydaje mi się, że jest troszeczkę bardziej podkręcona, ale może to tylko takie moje odczucie. To jest ten sam efekt, ty. Bo to było też ten, tak jakby było, tak jakby były te same efekty. Naprawdę fajne rakiety. Naprawdę fajne rakiety. Weź cypelki pozbieraj, żeby nie było, że śmiecimy. Zutylizujemy to. Powiem wam, że naprawdę rakiety bardzo podobne, z tym, że ja delikatny plus dla Cassiopei. Wydawało mi się ciutkę mocniejsze. Nie wiem, jak to film odda. Dragon, efekty naprawdę bardzo, bardzo podobne. Może jakaś subiektywna po prostu opinia, że ta Cassiopeia jest mocniejsza. I powiem ci, że podobały mi się. Podobały mi się. Dałbym im 9 na 10. Myślę, że naprawdę solidna ocena, fajny teścik, więc możecie sobie porównać, zobaczyć, czy wam siadają, czy też nie. Zapraszam was na odpalaj, oczywiście są dostępne, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, hej.